Siema widzowie, z tej strony Dudek, dzisiaj z nami jest Elunia!
Dzień dobry, ze mną jest Dudex. Zaczynamy kolejny odcinek z Minecrafta, jej, po długiej przerwie.
Dobra, czekać, ja wam wszystko opowiem, co się u mnie działo, więc tak, byłem, um, byłem nieprzytomny, e, nie, dobra, tak naprawdę żartuję. Po prostu, no, po prostu długo mnie nie było, tak, mega, dużo, dużo rzeczy mi wpadło do głowy, jakby musiałem się zająć treningami, jeszcze ten nowy rok i wiecie, nie?
Zresztą mnie też. Chyba.
Jeszcze, jeszcze letkie, le, let, lekka bomba po nowym roku, wiesz. <laughs>
Hehe, tak.
Ale dobra, to dzisiaj robimy ciąg dalszy kopalni, widzowie.
Ja...
Dokładnie to był mój plan, chyba, nie wiem, już nie pamiętam.
Nie. Mm, tak. Idziemy dzisiaj dalej do kopalni, trzeba znaleźć węgiel, to na pewno.
No ale jak widać...
I co? Pewnie to będziecie mieli tak jak w poprzednim odcinku, tylko w sumie w poprzednim odcinku mi się nie nagrało. Niestety, albo istety, bo nie widzieliście naszego paplania, ale w tym odcinku idziemy w tą stronę, jej, nie w drugą. Tak więc no, powodzenia w niezginięciu nam życie i widzimy się...
Ale... Dokładnie.
O, diamenty! Hehe.
Ale dobra, to ja nie robię timelapsa, bo ja wam chcę trochę dużo opowiedzieć, a potem będzie timelapse.
To też nie daje timelapse w skrócie.
<clears throat> Więc tak. Um, nowe gry będą. Um, możemy zrobić też stand challenge na przykład. Um, um, no, stand challenge.
No, cztery diaksy.
Po prostu piszcie mi w komentarzach, bo ja chcę wiedzieć, co chcecie, żeby nie być, nie być e, nudnym skibidi toiletem, wiecie o co come on.
Kolega próbuje być młodzieżowy, ale coś nie wychodzi.
Mm, bratku, ja, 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 ja jestem, jestem za stary na takie rzeczy. Ja mam tak naprawdę dwadzieścia osiem lat, pozdrawiam. E, dzieciaki, piszcie do mnie na fejście, priv. <laughs> Nie, dobra, jeszcze mi zbanują, przepraszam widzowie.
Pomocy. Pedofil.
Ej, family friendly content. Don't, don't pedo, pedo, pedo. Pedo.
Don't touch me.
Okej, zobaczmy.
No zna... O, spawner!
Więc tak.
Ale fajnie.
No. Więc tak, będą nowe rzeczy na przykład.
A, spawner bez spo... Czy ty zniszczyłeś tu spawner?
Yes, of course.
Dlaczego? Byśmy mieli ekspiarkę!
Kurde, to mnie... To mnie wkurzało.
Ja pierdzielę. Widzowie, on jest debilem.
Kurde, dawno nie grałem w Minecrafta, nie pamiętam, jak się w tą grę gra. Człowieku, jestem odklejony.
Pomocy. Dajcie znać w komentarzach, bo mamy pewien świat, gdzie tryhardujemy. Czy chcielibyście zobaczyć właśnie taki luźniejszy, typu tylko budowanko, czy jakieś wyprawy po nowych aktualizacjach. Odcinki ogólnie chwilowo kończę z daily, bo w sumie go zbytnio nie było, ale było ogólnie dla mnie ciężkie nagrywanie codziennie, chociaż w sumie nie musiałem nawet codziennie, ale było to dla mnie ciężkie.
O kurde.
O, znalazłem źródło lawy. Takie nagrywanie i diaksy. Mm, przez co
Uwaga, walka.
No nie wyrabiałem się i co chwilę były też przerwy, bo były święta, to swoją drogą. I na razie po prostu zrywamy chwilowo z daily, może jeszcze kiedyś będzie daily, a na razie postaramy się, żeby były, bynajmniej ja się postaram, żeby odcinki były trzy razy w tygodniu. Tak. Mam nadzieję, że kontentu wam nie braknie mimo wszystko, ale no. Tyle chciałbym ja powiedzieć ze swojej strony. Ła!
No, das, więc teraz piszę w komentarzach that's so beautiful i idziemy dalej z...
Albo możecie też pisać, żeby jednak było daily, jak chcecie, jak wolicie. Najwyżej się poświęcę i będę robił daily.
Mm, mi tam obojętnie, bo ja nie robię tak w ogóle daily w sumie. Bo ja naprawdę nie wiem, co mam w tych daily, w dailykach robić tak naprawdę. No i u mnie jest nudny kanał, naprawdę. Zero, zero opinii. Wiem, że powinien teraz mówić, wpadajcie na mój kanał, on jest zarąbisty, ale nie, nie. Przyjdziecie, przyjdziecie, wyżygacie się i...
W skrócie, róbcie co chcecie.
i... Dokładnie. A najlepiej jakby się zasubskrybowali mój kanał. A, aha, to już nie działa, ale gówno.
Co nie działa?
A nie, że pochodnie możesz stawiać w lawie. A czekaj, a z bugiem? Kurde, to też nie działa, no. O, i mam pomysł, widzowie. Bo zrobimy teraz, yy, znaczy ja mam tak w skrócie yy, taki plan, żeby yy, zro- yy, poszukać nowego biomu. Dokładnie.
Żeby móc więcej rzeczy mm, stawiać. Lepiej udekor...
Dokładnie.
A! Nie kop tego, nie kop tego! Teraz kop.
Widzowie, pisze, piszemy rej, znaczy rage, co ja gadam ty. Znicz w komentarzach do tego biedaka.
Prawie się utopiłem w lawie. A szczęście mamy zbroję.
Ile masz H P? Znaczy ten?
Mało. Nie, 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 nie kop w dół, czekaj. Teraz kop w dół. Mało wody. Masz swoją wodę?
Mm, nie, sorry.
A czemu coś tu podkopał? To się tam nie rozleje. Jak padniesz zaraz do lawy. Dobra, tu już nie ma lawy.
Więc no widzowie. Będzie u nas chyba fajnie, nie wiem, ale mi się wydaje, że będzie.
Miejmy nadzieję, że kanał wam się spodobał. Zostawcie subika z dzwoneczkiem.
Dokładnie i kończymy z tym kanałem. Do widzenia. <laughs>
Nie, aż tak to nie.
Aha, dobra, sorry, przepraszam, widzowie, naprawdę.
Dobra, tutaj wykopmy jeszcze trochę, ja mam czternaście. To tak, żeśmy mieli gdzieś tak z trzydzieści dwa, bo mam fajny pomysł na portal. Nie wiem, czy się uda, miejmy nadzieję. Wiesz, taki miecz wbity w ziemię.
Ja w- tak, tak.
Taki mam pomysł.
O nie.
Miejmy nadzieję, że z naszymi umiejętnościami to wyjdzie.
Między nami, widzami, co nami.
I youtuberami.
<laughs> I'm so funny. No właśnie, dzisiaj miałem, dzisiaj miałem sprawdzian z angielskiego.
No. Tak więc dzisiaj zobaczymy, jak ta osoba jest murzynem i kopie za nas drzwi.
Mm, don't, don't racist. Już kurde, ty czarnu...
Tak.
E, co?
No, więc oglądamy, jak on sobie kopie.
Znaczy... Dokładnie. Aha! Z, aha, czekaj, jestem czarny?
No, skina masz czarnego, więc no.
Znaczy, czekaj. Aha, to... <laughs> Dobra, przepraszam widzowie, ja mam klejkę, naprawdę.
Jak zawsze.
Między nami, kotletami.
A propos.
Jak słyszę... Piszemy teraz smacznego w komentarzach dla tego naszego odklejusa.
A teraz szybki i krótki timelapse.
W skrócie tak, P L, no dokładnie P L.
Mm, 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 mm. Wystarczy. Rzuć mi to.
Mm, przy bardzo kotlego, kotlego.
No perfekto, trzydzieści jeden. Jeszcze może by jeden wykopał, ale jest git. Sorki widzowie, że jem na odcinku, ale jestem tak głodny.
Mm, no ja też dzisiaj w szkole tylko zjadłem jedną bułkę i ciasteczko.
No, podobnie. Ciasteczko. Mm.
A to takie ma, to takie małe ciasteczko, tak, tak, takie mikro, jak, jak mikrocypek.
A! Biją mnie, pomocy! Nie tu, nie tu, nie tu. Tu.
Why?
Tu było wyjście. Hu, jak mnie odbił.
Ale ja nie, ja, ale ja nie chcę wyjść, ja szukam diamentu.
Aha. No.
Chodź, czeka, czeka, cia! O Jezu, ale jestem mądry. Czeka, czeka, cia! A!
Mm, mieczyk mi się zepsuł.
Papa! Idziemy.
No, papa. O, tu jest slime chunk. Chociaż już chyba w poprzednim odcinku znaleźliśmy slime chunka.
No.
Między nami, owocami.
Kurde.
Kurde, żeś mi to wbił do głowy.
Kurde. O kurde. O kurde. Widzowie!
Mamy swoje zwierzątka iks de.
Widzowie! Kurde, ja się zaraz zesram z bólu.
Dobra, ja uciekam stąd. Do widzenia. A nie, można jeszcze tych zabić.
Aaaa.
Będzie na kości. Na mączkę kostną. No, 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 no.
Ja...
Pu, pu, pu.
Jakbyś mógł, to, to daj mi trochę ten kości wtedy też. O kurde!
A, a, a.
Ogórek, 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 ma zielony kapturek.
I ma też tą gitarę, którą gra nam mangałę, czy coś. Ogórek, ogórek, ogórek.
Ogórek, ogórek, zielony ma kapturek.
Czasami gra w gierki.
Niebieskie ma sandały i ma też yy, downy.
My jesteśmy dwa bałwany.
Eee,
Co se grały w Minecrafta.
eee,
One grały i gadały. A widzowie się śmiali.
mi się zesrały? Czekaj, gdzie ja idę?
Ha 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 ha.
Gdzie ja idę w ogóle, ty?
Nie wiem, ty idziesz dalszą część jaskini odkrywać.
Mm. O kurde, ale...
Widzicie widzowie, orientacja w terenie. Kolega jej nie posiada. Nie tu!
Orientation, Africation. To tutaj widzisz orientacja w telenkę.
Ja też nie posiadam. Jakbym cię mógł, to bym cię klepnął i byś spadł. Bo orientacja w terenie ten.
Jakbym mógł, to bym... Jakbym mógł, to bym ci klepnął...
<laughs> Nie pytajcie, widzowie.
<laughs>
Błędy techniczne.
To był chyba, mi się wydawało, że to vibration.
Nie, to był budzik, bo mieliśmy od teraz nagrywać odcinek akurat, nie, więc... To wszystko dla was, widzowie, tak? Możemy zasadzić dynię, melony i w sumie tyle.
Just for you! Chciałem coś powiedzieć, ale zapomniałem, że nagrywam odcinek. <laughs>
To ja wiem, co chciałeś powiedzieć. Ja wiem, co chciałeś powiedzieć. Znam cię już tyle lat.
To co, to co, to co, to co? No, no powiedz, no.
Coś o melonach.
Melony, melony, melony.
Ci bardziej ogarnięci widzowie już będą wiedzieli, o co chodzi. A ci mniej niech się zastanawiają.
To... Więc tak, podpowiedź. Ogórek.
Ma czerwony garniturek.
Czerwony.
Bo nie niebieski.
W sumie racja.
Tu, tu tak. No dobra, chodź spać.
Ej, mam jedną ender... Wypad!
To moje łóżko. A nie, to twoje łóżko.
Co?
<laughs> Tak, przerwa w nagrywaniu.
Widzowie...
Nice.
E, kurde. Dobra, robimy cięcie, bo tu są stwory, więc cięcie i widzimy się z rana. Dobra, jesteśmy znowu.
Tak.
<laughs> Nie pytajcie, co się działo. <laughs>
<laughs> My wiemy, wy nie. E, tak. E, tak więc co? Mi się wydaje, że my sobie wybudujemy bazę albo coś. Bo ja mam w planie coś tam wybudować. I widzimy się po cięciu.
To... Nara!
Pomocy Anime Boy. Ogólnie widzowie, teraz sobie nagram sam wstawkę. Jest problem, bo nie nagrał mi się pewien moment. Byliśmy w Netherze, zwiedziliśmy kawałek, zabudowaliśmy portal. Ja skraftowałem budki i zapomniałem pokazać. Tak, tu mamy chatkę królika. Kurde, królik wax. Idąc dalej, tam był portal, już widzieliście, tu mamy wielbłąda i lamy. I to w sumie tyle. Dudek jest już w Netherze, możesz się odezwać, jeśli chcesz.
Siema, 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 siema.
No, kolega jest. Tu mamy właśnie portal i tam już się nic w sumie nie zmieniło. Więc już zaczynamy dalej odcinek i lecimy.
No co?
Dobra. Ja już jestem w Netherze.
No to pójdź tam, gdzie dedłem i idź tym tunelem.
Tak. Ogólnie wcale dużo się nie zmieniło. Tu kawałek wykopaliśmy w sumie, żeby portal zabudować i w sumie to tyle. No nie wierzę, gast. Jak ja nienawidzę tych duchów latających. Czyli gastów, nie?
Czekaj, wiesz co? To ja pójdę za ciebie.
Tu, cyk, cyk. A! Gast mnie bije, pomocy. Dobra, jestem. O, biegnie, a raczej idzie, a raczej stoi. Ale to i on, to, je, to jest on. To on jest. Hiyo, my friendo. Please, for you. How are you? You, um, I, I am. Oh, nice.
Wait, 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 wait. Look this, look this, look this.
One, two, back my shoe. Oh, netherite. Wow.
Dobra, idziemy dalej.
Dobra, tak, jak my to chcemy zrobić? Ja myślałem, żeby może, bo tu są te takie fajne zwisujące z sufitu liany, nie? I może by je to do sufitu przyczepił i to będzie nasze zejście.
No, ale to, to ty idź tam, ja sobie będę kopać.
Aha, puszcza mnie samego. A to jest ten niebezpieczny biom.
Znaczy? Tylko, tylko...
Dobra, przeżyję. Lecę, lecę, bo chcę. Lecę, bo życie jest... Ej, jak ty to zobaczysz na odcinku albo teraz, patrz na to. A tam jest lawa. Nie! Nie! Ale tam jest, dobra, czekaj. Trzeba ją zebrać, bo bez niej już będziemy w dupie.
Family friendly content.
Dobra, jest, mamy ją. Hu, widzowie. Aha, no do tego potrzebujemy nożyczek. Masz nożyczki?
Ale mam dwa.
Ale masz nożyczki?
Nie.
Kurde. Mam jakiś zużyty łuk, nie wiem skąd i z czego. Ale mam. Tak więc w razie co możemy gasty.
Ja mam trzy.
Jak nie masz nożyczek, jak masz nożyczki, trzyma się w ręce.
Co?
Co ty, ty liany łapką zbierasz?
No.
Aha, one wypadają.
No.
Jakoś ja zbiłem chyba czternaście takich tych i nie wypadł mi ani jedna.
No bo ty od góry zacząłeś, a jak on od góry to...
Od dołu też zaczynałem. Pśk! Masz tu grzyba. Tak jakbyście widzowie nie wiedzieli, to grzyby je odstraszają. No i nic nie wypadło.
Psik, a psik, a psik, a psik, a psik, a psik.
Też nic.
Mięsko.
Ja tu zbieram i nic nie wypada. O, jedno. A ten to ma farta jednak. Jedno zebrał i wypadł mu sześć.
No. I mam już dziesięć.
A ile potrzeba?
Im więcej, tym lepiej.
O, w sumie.
No bo żebyśmy się tam dobudowali pierwsze, a później to spuścimy, nie?
Żebyśmy się nie zgubili też.
Nie no to luz, no to ja wiem mniej więcej, gdzie to było. Dobra, tu jest lawa, to ja tam...
Ja nie wiesz, że...
Co to był za dźwięk, to ja nie wiem.
Ja wyrzuciłem niechcą... Ja pierdzielę, wyrzuciłem mój chleb do lawy niechcąco wcześniej.
Proszę.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Nie ma za co.
Mm, aha, pięć chlebów. Nie no, dzięki.
Sam mam pięć.
Eee, aha. Aha, dzięki, nie no, super.
Kolega widać, że nie docenia nic, on by chciał wszystko. Dałeś mu tyle, ile mogłeś, a on i tak tego nie doceni, nie?
Rel.
To jest właśnie mój kolega Dudex.
Nie no, nie przesadzaj. No nie przesadzaj już, bo, bo dramatyzujesz.
Nie, nie dramatyzuję.
Daj mi więcej, człowieku! <laughs>
On przy kamerze. On poza kamerą.
E! Skip! Help, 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 help! Help!
Hop.
Schabo. Aha, chciałem już ich atakować w ogóle. Masz, masz drewno? Czekaj, dobra, ja mam drewno. <laughs> Już nic. I'm forgot, I'm for, I'm forgot.
You got four?
I'm forgot.
You four nice.
One, two,
Please don't sing that. I have prawa autorskie. Yes, I am Poland and I am English. Tak, jestem Polakiem.
Money, money, green, green.
Jestem Polakiem i angielskim.
Kto pytał?
Who are you? I am you. Ała! Proszę, dla was, chłopaki!
Ej, może byś helpnął, co?
Mam dwa H P. Dobra, masz swoje itemki tu.
Nie weź mojej C, proszę.
Wybiłem ich. Byłaś dla mnie wszystkim, a teraz jestem niczym.
Mm. Enderman! Wanderman, let's go!
Masz tu wszystko, co twoje.
Dedam. No weź mojej icy i chodź tutaj.
Skrzynkę, no nie mam miejsca! Niby czas ten z tyłka miejsce.
Widzicie, widzowie? Co ja miałem X-ray.
Odkładam tu dosłownie wszystko, co moje. Wezmę te rzeczy twoje. Debris też zostawię, on jest cenny.
Czy ja to wszystko mogę wziąć naraz? Czy ja się z tym nie zabiorę? Zabrałem się. Za to wezmę jeszcze to. Mam trzydzieści, powinno starczyć. Jezu, ile on miał tego?
Nie no, te pigliny.
Dobra, jeszcze to sobie wezmę. A to tu zostawiam. Dobra, i teraz się jakoś odnaleźć. Ja tu będę stawiał sobie takie bloczki orientacyjne.
Ja jestem tutaj. Teraz wystarczy iść przodem. Do przodu! Polacy!
Kajacy, co? No co maniacy.
Polacy, nie pajacy. Chodź, kolego, chodź.
Dobra, masz te te itemki, ej! Stój! Stój! Ja mam twoje itemki przy sobie.
A.
A czekaj, skrzynkę skraftuję, tak będzie mi szybciej. Szybki crafting. Cyk, bum, cyk, cyk. Rom, pom, poni, makaroni. A łódka moja. Ciup. No ukradł mi moją łódkę. Oddaj mi łódkę. Oddaj mi łódkę. Oddaj mi moją łódkę. O, dziękuję.
Rager kropka P L ding dong.
A teraz idę po swoje itemki.
Aha, this my mama.
Opłacało się zostawić te bloczki, teraz wiem mniej więcej gdzie iść. Wygląda to totalnie jak netherite, ale no. Szybki prowizoryczny most X D.
O cholera, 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 o cholera. Mamy?
No tak, widzowie, właśnie widzicie jego prawdziwe oblicze. Debilus Pospolitus.
Obyczaju. Bezbilus krongorillus.
Gorilus, jak się nazwał sam, jest gorylem.
I'm a gorilla, I'm a gorilla, I'm a gorilla.
You are Maryla?
Nie krzy! Ja pierdzielę.
Mhm, ja też.
Ej, ej, to tak agresywnie, co?
Ej, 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 a na vacation.
Mam mieczyk! Siapać, mam mieczyk. Złoty mieczyk, ja idę po.
Dokładnie, dlatego krzykałem. Krzykałem ty. Dlatego krzy... No człowieku! Chłopie, co ty? Zobaczcie, widzowie, też nazywa tryhard. E, e, e. No człowieku, czemu ty budowa...
Debilus pospolitus.
Ale ty czemu budujesz, kiedy ja chcę budować, ty? Widzieliście to, widzowie? Daj jeść.
Nie mam. Mam jeden chleb.
No to daj mi jeden chleb.
Proszę o to twój jeden chleb. Daj mi te, te, te liany.
Ale po co mi to dajesz? To nie moje, masz to.
Bo to było twoje. Sam tu zbierałeś te, te krzaczki. Mm, tak. Cyk, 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 cyk.
No jak widać, widzowie, on mnie zostawił. Więc witam w nowym Netherze.
Witam w mojej kuchni.
Aj, widzowie, widać jaki... Ale hamalakam.
Co?
Czyli bomba, stary. To jest... Dobra, idziemy dalej. Dobry.
Panie i panowie, witamy w, kuch- w odcinku nazwanym Od końca, ponieważ idziemy od końca drogi. Tak.
Dobra, widzowie, mi się wydaje, że ten odcinek to będzie w sumie na tyle.
Najlepsze, co powstało na YouTubie.
Znaczy mi się wydaje, że tutaj zakończymy, wrócimy i zakończymy ten odcinek, bo on trochę długo trwa.
Też mi się tak wydaje. Tak, i jeżeli chcecie maratony na weekendy, to piszcie w komentarzach. Ja się postaram robić. Nie wiem, jak ten mój kolega, który tutaj jest tam, tam, tam. Więc co?
No nie, sorry.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!
I nara!